Ja pierniczę, jeszcze jedną znalazłem.
To tyle będziesz miał parówek do jedzenia?
No. <laughs> Parówkowy obiad. <laughs>
No widzę. Ile tego tych masz paróweczek?
No masz 2, 4, 5, 6, 7, 8. I tu już dziewiąta. Tak jak Lady Pank śpiewa.
Ale nie chciałbyś mieć ksywki.
Co?
Parówka.
Nie. Tak jak Lady Pank śpiewa marchewkowe pole, to to będzie... Co będzie?
Parówkowa.
Parówkowe pole. Ty, marchewkowe pole rośnie wśród nas.
Jakąś jeszcze świąteczny kubek.
A? A, żabka.
Jak chcesz, to ci odgrzeję.
Nie, dziękuję, wolę na zimno. <laughs>
Ale barlinki zjedz. Te, co ja ci dałem.
Człowieku, ja w nocy na dworcu zjadłem 3 bułki z kurczakiem i z taką polędwicą wędzoną, nie?
Mhm.
To tu ostatnią nawaliłem tyle majonezu, <laughs> że myślałem, że się zesram.
Tak?
Ty, już na chama wciskałem, ty. Teraz to wziąłem przez pół dnia, nie mogę na jedzenie patrzeć.
No to dobrze.
Proszę Państwa, Chiński. Ty, najlepsze to tak o. Przychodzisz i tak o. Co masz, co masz, co masz? Chodź do samochodu, chodź do samochodu. To ile ty chcesz? 5 dych. No coś ty zgłupiał. 5 złotych ci mogę dać. Do widzenia. <laughs>
Wszystko nosicie je?
Ale rzadko, kiedyś często, teraz to rzadziutko. A po co mi nóżka z kurczaka? Ja sobie na święta uwędziłam tyle szynki. Ale jak będziesz miał okazję, to przynieś mi szyneczkę. Nic przecież zaraz. <laughs> Z backhanda ze to.
To po ile te parówki sprzedajesz?
No jak one kosztują 8, to połowę, 4 złote.
Mhm. To będzie... A nie zostawiasz sobie żadnych?
Ja nie wiem, nie chcę parówek się. Słuchaj, bezdomny wpiernicza schabowe, mielone, kurczaka. I mówią, ty patrz, to ja ci powiem, że jak pracowałem i miałem dom, to ja tak nie jadłem jak teraz jako bezdomny. Ludzie coś tam zawsze sypną mnie.
Ja to jakiś pamiętam z synkiem na Biedronce jesteśmy, grzebiemy w hasiorze, zbieramy butelki, puszki, podchodzi taka starsza kobiecina i mówi tak o. Chłopaki, a nie chcesz jedzenia? Pamiętaj, nigdy nie wyrzucam jedzenia. Jeżeli już nie chcę, to zostawiam go. Ja nawet wyciągam chleb ze śmietnika i kładę go na hasiora. I za przeproszeniem, jak patrzę, co ludzie wyrzucają, to się w pale normalnie nie mieści. No to ja wam przyniosę jedzenie, nie? Przyniosła gdzieś za 10 minut, przychodzi tak o. A macie tu chłopaki 20 zł, nie? Tylko nie na alkohol. No gdzie szefowa na alkohol? My nie pijemy. My tylko smakujemy. <laughs>
A ty nie myślałeś nad tym, żeby przestać pić, Darek? Teraz jak gadamy?
Ja już mówiłem na ten temat. Piłem, piję i będę pić. Na więcej nie piłem prawie 2 lata.
No i co? I nie...
Ale to tak o. Ważyłem 100 kilo, taką depechę dostałem, że nie wiedziałem w ogóle, co się dzieje. Wstawałem o 11 rano, szedłem się kąpać i siedziałem przed telewizor i do 3 rano. Moja przychodziła, jeszcze jak byłem z nią, Darek, co się z tobą dzieje, człowieku? Zobacz, przecież ty wyglądasz jak mówi ten, kiepski. Ale tak o, Darek, chodź ze mną do Biedronki na zakupy. Nie chce mi się. Mówię, już nie wiem, jak mówi na ciebie wpłynąć, żebyś się obudził. Wiesz, Wojtek, kolega jak przyjechał, zaprosił mnie na piwo, nie? To on tak o, on wypił jedno piwo, ja pół. On wypił 2 piwa, ja jedno. On się patrzy na mnie tak o, ty, co się z tobą dzieje? Ty masz coś z garem? Czemu? Przecież takie piwo zawsze byłeś. A ja, no to przepraszam, mamo. Chodź zapalimy. Wziąłem 2 machy, to myślałem, że do tyłu walnę. Jak mi zaczęło się kręcić, ty, co się z tobą dzieje? Ja mówię, nic się nie dzieje, no co kurwa się dzieje? Nie piję, no to przez 2 lata może jak wypiłem ze 3 razy.
Mhm.
A moja diablica, żeśmy zrobili taki układ, że jak nie palimy, to nie palimy. No i śpimy tego, ja mówię, co mi tak śmierdzi papierochami. A później się okazało, że jak poszliśmy do mego kolegi Wojtka, to ona paliła w kuchni, a Hania, koleżanka, żona Wojtka, na czatach stała. I ty, to tata idzie. No. A ja mówię, no to ładny układ. A jak ty po cichu se drgniłeś, to było dobrze? A ja, no masz rację. I jeb się w pysk. <laughs>
No ale jakbyś rzucił alkohol, to co by się stało? Nic.
Nie rzucę. Nie da rady. Słuchaj, żebym miał dla kogo, to może bym rzucił. A dla kogo ja mam teraz rzucić?
No ale to... No a co ty myślisz, że kobieta weźmie pijącego?
Tatuś zmarł? Nie chcę mieć żadnej kobiety, bo co? Przestanę pić tydzień, dwa, będzie wszystko dobrze. Zacznę chlać, kopnie mnie w dupę i się skończy. Ja ci powiem, że ja miałem tą żonę swoją tak wyrozumiałą, że ona ze mną wytrzymała 25 lat, to ja się sam dziwię. No to jeszcze przyszedł taki dzień. Basta.
Piotrek jakoś widzisz, nie pije.
Zobaczymy jak długo. Daj mu Boże, żeby jak najdłużej.
10 dni już jest.
Daj mu Boże jak najdłużej. Zobacz, ja 2 lata nie piłem, a tylko dlatego, że deprechę dostałem. Później taki koleś załatwił mi pracę na budowie. Zaczęło się od picia kawy. Później jedno piwko, drugie piwko i...
W ogóle nie możesz dotykać, to wtedy byś nie pił.
No. Nawet spróbować.
A jak? Mhm.
Nie, nic absolutnie. Co, byłem na odwyku i co? Byłem na odwyku. W ten dzień wyszedłem, już ten dzień piwo piłem. Poszedłem, kurczę, do tego, do takiego koleżki z tego, ze stoczniowego. A gdzieśmy dali w palnik, to już poszło. Jego mamuśka przyjechała i tak o. O, znowu datki się do tego, do brawy. A ty co? Na odwyku byłeś i chlejesz. Panie Halinku, niech pan się nie denerwuje. Już mi pijackie mordy. Ale widzisz, on jest taki, że nie pije przykładowo miesiąc, 2, 3 miesiące, później znowu wali, później znowu nie pije, później znowu wali i tak koło Macieja.
Ale dajmy na to pić, ale nie tak często jak pijecie. Bo na przykład zobacz na Łukaszka. To Łukaszek to już sam widzisz, jak wygląda, już ciężko z nim. Coraz gorzej.
No a co? Po pierwsze, tak o, jak go zabierało pogotowie, to się pytali tak o, ma padaczkę tak. To musicie mu codziennie zapewnić alkohol. Musicie. Tak, po drugie, nie dasz mu, to się zdenerwuje.
No ale jak zdenerwuje? Że mu nie dajesz?
No a jak?
No nie i tyle.
To będzie chodził.
Nie chcesz go mieć na sumieniu, tak jak ja i tak samo. Ja od nowego roku ani jednego grama alkoholu nie przyniosłem, nie przynoszę.
O, a propos alkoholu. Zdrowie nasze, gardło wasze. <laughs>
Ja tam nie jestem od umoralniania. Ale wszystko płynne.
Pierwszy mój alkohol dzisiaj. A ta w Lidlu się patrzyła na mnie, na mnie, na piwo, na mnie. Już sobie myślę, co? No ja jeszcze powie, że jestem pod wpływem alkoholu.
No może myślała, że chcesz, wiesz, ukryć to.
Co, Łukasz? Ale w kasie? Przy kasie?
Aha, w kasie.
Przy kasie. Kiedyś się bawiłem w takie rzeczy, teraz się nie bawię. Bo gdyż spoważniałem. <laughs> Co?
No tak, no. Odsiedziałeś trochę za to, co nie?
Ale...
Za te sklepy.
No tak, za kradzież, w ogóle ogółem za kradzież, za godziny nieodrobione.
A na czysto już jesteś?
Tak.
No to teraz broń cię Boże.
A najlepiej to tak o. Wyszliśmy z synkiem, idziemy na stoły. Mieliśmy nalewkę, pijemy z nalewkę, pijemy. Pół nalewki zostało. Panowie policjanci podjechali, nie, przepraszam, pan policjant i pani policjantka. No i nas sprawdzają. O, panie Darku, rączki. Ale co? Rączki. Tfu. 27 dni do zrobienia. No to ja taki zadowolony mówię, a 27 dni to szybko pęknie.
Mhm.
Psycholog mnie woła do siebie. Kobieta, panie Darku, wychodzi pan 13 listopada. Ja mówię, jakiego listopada? Czemu? Ile pan dostał za rury? No 10 miesięcy. Ile pan odrobił? No 6. No tu 4 miesiące dodajemy i plus miesiąc to jest 5 miesięcy. Boże kochany. I spalenie klienta. Ja pierniczę, daj siedź do końca życia w kryminale.
A z Łukaszem się widziałeś, tak? Tam, na tym.
Na Kaszuba. <laughs> Najlepiej tak o. To już było późno, nie?
Mhm.
Na przejściówce byliśmy, ani telewizora, tylko czajnik. Klapa się otwiera, ty. A ja. Nie, no nie, no. No nie, no ludzie, no. Tego to ja się nie spodziewałem. <laughs> No, a klient kanapki mu wpierdzielał.
Komu?
No Łukaszowi.
Tak?
No. Poszliśmy na spacer, przychodzimy, a synek: ojciec, chodź na chwilę, co? Ty, kanapki mi ktoś pierdzielił. No to weź powiedz co. Bo ja to maturuję mnie na koło. Panowie, poszliśmy na spacer. Zostało was dwóch.
Synkowi kanapki zginęły. Co? Do mnie mówisz? Ja mówię ogółem, do was dwóch. Co? Wróbelek wleciał i zeżarł, nie? Nie, wróbelek to by długo jadł, ta mewa, albatros. No to przecież ja zawsze robiłem tak, że śniadania zostawiałem sobie, albo nie jadłem w ogóle śniadania, albo zostawiałem sobie. Kosztem śniadania jadłem sobie później. I tylko tak siedzimy, a taki klient. Tak to cały dzień spał. A tylko usłyszał, że jem. Pożycz kanapkę. A ja mówię, chleba się nie pożycza, masz. I tak dzień w dzień. A że ja mam miękkie serce, to ten, co mu dawałem. Obiad? To chyba 10 sekund i obiadu nie ma. A najlepiej tak o. Zostawiłem sobie makaron. Synek je i mówi, ojciec, daj makaronu. Ja mówię, masz. A ten ty siedzi tak o. I że jemu nie dałem, a co on, kurwa, moja rodzina? <laughs> Synek to synek, nie? A ja sobie poszedłem rano na Carrefour, sru, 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 gąbkę z mydłem.
Mhm. Myjesz się na Carrefourze?
Codziennie jak idę srać.
A jak? Ale przy zlewie?
Nie, biorę gąbkę, <laughs> namaczam, napierdalam mydła i idę do hasiora, a czyli do hasiora, nawet do kibla.
Aha. No.
I rozbieram się do połowy, wiesz, przetrę się, nie?
Mhm.
Wyperfumuję się, kremem się nasmaruję, później ściągam rajty i nogi. I też kremem, nie?
A nie lepiej ci iść do ciotki?
Ale tam zimno w tej piwnicy.
Ile pijesz? No.
Nalewek?
No dziennie.
No, że może 4, 5?
Ale szczerze.
O to już chyba musi.
Ale mówisz o fajrantach czy o Amarenie?
Ofarają, tak.
Do tego piwo wlatuje, bo musisz wymieniać.
Co? Nie pamiętam, kiedy ostatni raz wypiłem 5 nalewek. Gdyż nie było. Widzisz, widziałeś, jak flachę wypiłem?
Mhm.
Bo ja sam tą flachę wypiłem. Z ojcem. Ojca już też trochę zgięło, nie? A ja jeszcze, kurwa, bym wypił.
No ale no to masz 5 nalewek i jeszcze z 3 piwa na pewno.
Ale ja mówię, nie codziennie 5 nalewek, nie?
No a codziennie?
No mówię, że średnia, no tak liczy średnia to jest 5.
Dzienna.
Dziennie, no przez cały dzień. Jak ja kiedyś
Ale sam.
przez cały dzień na działce 30 piw wypiłem. Tak mi moja była policzyła. Od rana do wieczora, ale wiesz, wypiłem piwo, poszedłem kopać. Przyszedłem, wypiłem piwo, poszedłem kopać. To wiesz, wybudziłem to wszystko, nie?
Ja też usiadłem przed telewizorem i jak kiepski, nie? Walduś! Walduś! A pamiętasz, jak zrobili? Wzięli za telewizor, kurwa, flaszkę i...
Mhm.
A Halinka mówi, co wy tak chodzicie za ten telewizor tam oglądać? O, wy diabły rogate. Gdzieś Wojtek nawet się śmiał. Ostatnio Wojtka spotkaliśmy, nie? Na hurcie mówi, ale ceny, dajcie spokój, 12 zł zapłaciłem za parę marcheweczek, tu tego, nie? No, to co tam mówi chłopaki? Piliście coś? Nie, Larek to pewno wypiłby, nie? No, tak z litra na łeb to co to dla niego, nie? Ja mówię, ty Wojtek, nie bądź taki mądry. <laughs>
Doma.
Oj, ile my żeśmy wódki z Wojtkiem wychlali, o Jezu, człowieku, morze. Zawsze gdy tak o po nocce piaskujemy ładownię, nie? On z tamtej strony, ja z tej, a on tak o, patrzy się na mnie. Mówi, 95 centów, bo nie pamiętam ile dolar wtedy stał, nie? To my żeśmy po 15 zł sprzedawali pół litra.
Mhm. Handelek.
To jeszcze pamiętam, zawsze tak, że ja kupowałem 10 dolarów, nie? Kupowałem 10 flaszek i to wszystko, co zostawało, to zrobiła się kumulacja. Na święta poszedłem, kupowałem tych Snickersów, tych i na choince powiesiłem. Snickersy, Marsy, Twixy, te, no, co tam jeszcze było? No i to. I se wisiały tak, nie? A przyszedł koleś z dziewczyną i tak o. Ty, zobacz, co u Goszewskich na choince wisi. Ho, ho, ho.
Mhm.
No chyba dolarów nie powieszę, nie? <laughs>
Chociaż dobre by było.
No, to by szybko zniknęły z choinki.
Mhm.
<laughs> Ale fajna choinka.
Każdy po dolarze.
No. Dobre czasy były. Jak Pawersy były, a co się działo, człowieku? My żeśmy z samego rana wstawali trzeci, czwarty. Przyszła banda, tak byliśmy czwarci, to byliśmy w środku.
Teraz cięższe czasy, co?
No, ale oni brali po 100, po 200 butelek żyta.
Ja to się i tak dziwię, że codziennie są te puszki.
No.
I to w dużych ilościach.
No. No z samego Bema to chyba z kilogram albo półtora kilo wywaliłem.
Ale teraz widzę, że częściej butelki zbierasz.
No.
Lepiej, co?
No i plastiki, nie?
No i plastiki.
Bo niektóre masz kaucjowane 50 groszy, a te zwykłe po 10 groszy, nie?
Tak? Jest już.
No. Ale lepiej to tak o, czekaj, wczoraj miałem paragon i synek niepotrzebnie rzucił butelkę niekaucowaną. Wyszło 4,10. To już te 10 zł jest niekaucowane. Ale zrobiłem tak o. 4 złote. Wziąłem, czekaj, dwa piwa. To dałem 2 złote i wziąłem bułkę, nie?
Mhm.
A stoi ten, nie będę brzydko mówił, ale ja nie mogę tego panu, mówi, bo maszyna nie przyjmuje. Ja mówię, ale panie, przecież wziąłem, dopłaciłem jeszcze do tego, nie? Ale maszyna nie przyjmuje. A czy maszyna ta, kasa, nie? No i się trochę zdenerwowałem. <laughs> Ale gdzie ja te paragony zostawiłem wczoraj? Ty, no przecież
Na kuble może.
stały piwa, nie? Ja zacząłem z Peterem liczyć, dobra. Wziąłem 3 piwa. Ja bo te paragony zostawiłem. Peter mówi, ty, możliwe, że ty położyłeś te piwa do koszyka i razem z paragonami.
Mhm.
A moci mordy już wstajemy. Ale ciągnie, ty. Uuu. <laughs>
A wolisz tam spać czy w samochodzie? Ale szczerze, gdzie ci lepiej jest?
Niewygodnie jest przy tej kierownicy.
Tak?
No.
Tutaj to chociaż na płasko się położysz, co nie? Kartony w hasiorze.
Gdzie? Ale ja tu nie spałem. Ja tylko 2 razy tu spałem.
Ale tutaj jak się położysz, to na wprost.
No, styropian sobie rozwalę, nie?
I byłem, to ciepło. W porównaniu nie wiem, jak jest w samochodzie, bo nie siedziałem.
W samochodzie jest ciepło, tylko że no, ja tak siedzę, o. Nie.
A fotel cofnąć do tyłu?
On chyba jest cofnięty.
Aha.
No. Henia, zrób kanapkę. Henia, zrób kanapkę. Ja mówię, a co ja kelner jestem? Zobacz, jak ja mówię, taką.
Mhm.
A nie idź to, a nie już to. Złego to widzę, ale dobrego nie widzę. <laughs>
A kto chce kanapki?
No ten, Heniek, chciałem powiedzieć. Synek, Peter. Ja już taki jestem, że wiesz, jak powiedzą, to zrobię, nie? Jak to się mówi, jestem uczynny.